W ogóle jutro sobie najpewniej zamówię pada nowego do Playa. Bo mój właśnie dzisiaj się sprzedał. Do Playa czwórki ostatni pad, który mi został. Insomniac. Widziałeś kiedyś Ratcheta w ogóle? Dir? Albo Rofle? Kontynuuj. Jestem na Kerwanie. Okej. A widziałeś film Ratchet i Clank? O, skrzynki się odnowiły. A bo tu jeszcze nie byłem, teraz nie jestem pewny. Nie, chyba byłem tu. A może nie? Szpoko, smacznego.
Nasi herosi przystanęli, podziwiając mocarny posąg.
Sernika.
Mnie.
Clank w ogóle go nie widzi, ale dobra, niech będzie, że Herosi. No dobra, ja tym pociągiem tutaj przyjechałem. Chyba. Dobra, na razie let's go dalej. Chyba że nie, bo właściwie śrubka tutaj gdzieś może być ukryta. Jeszcze sklepik tam był, do którego właściwie pójdę.
Broń, broń, sprzed... Magazynki pełne!
Nic ulepszyć zbytnio nie mogę. Znaczy w teorii mogę. Będzie ten? Zurkona mogę ulepszyć? Właściwie mogę. Czemu by nie? A jak y, ulepszyć, żeby wszystko było? Halo? Dobra. Trochę ulepszone. To jest więcej śrubek daje, ja? Tak. Jeszcze więcej pocisków i szybciej. Miło. No dobra. Let's go fabularnie. Dalej.
Cześć, kadeci! Witam na fitnessowej ścieżce kapitana Quarka. Tutaj wyćwiczycie tężyznę fizyczną, no i umysłową też. Czy możemy zatem zaczynać? A więc do dzieła!
Let's go. A tutaj mogą być czasem gdzieś śrubki ukryte. Więc trzeba przeszukiwać wszystko, co się da. Ale chyba nie ma. Dobra, do góry.
To wygląda jak przycisk do rozwalenia. Może bombką. Albo i w ogóle nie jest do rozwalenia. Dobra. Kopalnia z Zurkona sobie zrobię.
Zurkon przybył mordować.
Na razie niestety mogę tylko jednego dać. I znowu misnąłem. To miał być trójkąt, czyli to.
Gratuluję! Udało ci się dotrzeć na szczyt sprawiedliwości. Zapewne pękasz teraz z dumy i z bólu.
Czemu z bólu?
Pan Zurkon się nudzi.
Którym to było? Dobra, tym. Albo nie tym! Ale dobra, przeżyłem. Miło. Ale to nie było to. Dobra. A, bo ja nie klikałem wtedy kółka. Never mind. Jebły mi się przyciski.
Pora wspiąć się na wieżę mocy. Będziesz skakać po platformach. Miej się jednak na baczności. Platformy będą zmieniać pozycję bez żadnego ostrzeżenia.
Ja. Choć właściwie przy ruszających platformach na początku prawie zginąłem, więc... To może być naprawdę ja... Dobra, takie coś. Mogę nawet przeskakiwać niektóre platformy, więc fajnie. One się przesuwają z prędkością nie wiadomo czego. Tu nic nie widać. Myślałem, że będzie się przesuwać.
Gratulacje! Udało ci się zdobyć wieżę mocy.
Easy.
Udaj się do głównej platformy po swoją nagrodę, strażniku.
A czy tutaj nie było czegoś jeszcze? O, no właśnie. Odkryłem sekret! Easy. Jedna? Trzy karty. Dolina jakaś. Siedziba Strażników Galaktyki. I rdzawy Pietrek. No oki.
Bo tak właśnie widziałem, że było coś tutaj. Myślałem, że może będzie śrubka, ale w sumie nie jest źle. Karty się też przydadzą. Tam jest śrubka! A, mam przylecieć po prostu. To mi się kojarzy z Raymanem.
Mój kurs szkoleniowy ćwiczy siłę muskułów i mózgu.
Dobra, bierz. Moja trzecia śrubka? Jep, na dwadzieścia osiem.
Ostrożnie, jestem własnością strażników.
To let's go gdzieś.
Widzę, że ukończyłeś moją ścieżkę zdrowia, ale ty mnie inspirujesz. Spotkajmy się przed halą Herosów. Mam dla ciebie zadanie.
Będę mógł zmienić... Będę mógł zmienić planetę. To on! Prawdziwy on! Nie! Tamto coś. Nawet mam własny odrzutowiec. Jestem na nim. Tam.
Skoro jesteś teraz jednym z nas, pomyślałem, że przyda ci się nowa bryka.
Wow! Śmigacz gwiezdny G-klasy! Czy to dla mnie?
Formalnie jest własnością Strażników Galaktyki, lecz jeśli przeżyjesz, e, znaczy wypełnisz super tajną, lecz wykonalną misję, będziesz mógł z niego korzystać.
A cóż to jest za tajna misja?
Jej.
Nazwałem ją Operacja Spadająca Gwiazda.
Opening do spadającej gwiazdy.
Gratuluję, kadecie! Weźmiesz udział w operacji Spadająca Gwiazda. Z danych, które posiadamy, wynika, że Drek ma laboratorium zbrojeniowe w Nebuli G trzydzieści cztery.
Pachnie jak piwo.
Twoje zadanie będzie polegało na zniszczeniu tajnego ośrodka i utrzymaniu tego w tajemnicy.
Na razie pójdę na ten wyścig.
Na zawsze.
Zamiast tam.
Poważnie, to będzie nasz mały sekret.
Jasne, ale nie rozumiem czemu...
Pytania proszę zadawać po zakończeniu prezentacji. Do laboratorium dostaniesz się przy użyciu intruzera, sprytu i determinacji, z której słyną strażnicy galaktyki.
Welcome back.
Wchodzisz, niszczysz ich projekty, wychodzisz. Ja będę stąd monitorował misję. Powodzenia! Chętnie bym cię odprowadził, ale mam pilne spotkanie z akupunkturzystką.
Pani Rofle.
Odezwij się, jak dotrzesz do G trzydzieści cztery. Liczę na ciebie, Ratchet.
Tak jest, kapitanie.
No i let's go! Ale na wyścig. Chyba że nie będę miał wyboru. Mam wybór.
Wybierzmy nową planetę.
Dotrzyj na wyścig, przeszukaj kanały. A tu jest misja główna. No to na wyścig. Mam nadzieję, że będzie chociaż miły. Czas posmakować tego czerwonego czegoś.
Smakuje dziwnie. Smakuje jak tequila. Miks piwa i napoju o smaku tequili i truskawki. No ja.
Uwaga mieszkańcy Blackwater City. Jak zauważyliście, mamy drobny problem z ameboidami. Służby bezpieczeństwa w pocie czoła eksmitują stąd te stworzenia.
Ameboidy.
Najpierw jednak muszą się wyspać, wykąpać, umyć zęby i dojechać na miejsce.
O!
A to trwa. Do czasu ich przybycia zawieszamy wyścig.
O!
Zostańcie w domach, dopóki nie zażegnamy kryzysu.
O!
Dziękuję.
To wolę. Brakuje mi tysiąc siedemset.
Załatwmy te ameboidy. Chcę przetestować swoją nową deskolotkę.
Ameboidy.
Pan Zurkon przybył mordować.
Nie to. Którym się strzela? Dobra, let's go. Chyba tu. Właściwie nie zobaczyłem, czy są jakieś śrubki. Mogę zobaczyć jeszcze? Chyba nie. Dobra.
Hmm. A co jest tutaj?
Potrzebuję teraz te tysiąc sześćset golda.
Pan Zurkon się nudzi. Czy wiesz, jak się ginie? Pan Zurkon wprowadzi cię w temat.
Pan Zurkon jest miły. Przydałoby się go ulepszyć, żeby mogło, żeby mogło być ich więcej. Zestrzel go! Chyba się nie da. Nie mogę wyssać wody i go zabić? O. Pan Zurkon znikł coś. A ja mam zaraz czwarty level. Broni. Jaki tu jest maksymalny. Nic, tu nic. To let's go dalej. Przez te piękne kanały. Co to było?
I co ja mam tu zrobić? To co, tu nic nie ma? Przychodziłeś tutaj po nic? Jestem debilem, dobra. Never mind. Powiem, że wystarczyło zabić rybki. Mogę sobie teraz płynąć. I wypłynąć. Tadam, magia.
Jednego mniej.
Szukaj kanały.
Pompy ściekowe włączone.
O rany.
Wydaje mi się, że powinniśmy wiać.
Jeszcze moby tu są, które by się przydało pozabijać, żeby level ponabijać. Właściwie tylko po to. Bo reszta tam mech. Jak stąd wyjść? A tam.
Ratchet, musimy uciekać.
Robię co mogę.
Let's go, idź. Chyba tam.
Ratchet, musimy uciekać.
A co ja robię?
Robię co mogę.
Czemu w ogóle są powtarzane te same teksty w kółko?
Ratchet wiedział, że musi się wynurzyć, by zaczerpnąć powietrza.
To co ja miałem tu zrobić za przeproszeniem?
Przy chęci Ra...
Ratchet, musimy uciekać.
Halo! Co ja tu mam niby zrobić?
Ratchet, musimy uciekać.
Robię co mogę.
O, tym razem szybciej wyleciałem.
Pamiętacie pana Zurkona? Nikt was nie przestrzegł przed panem Zurkonem?
O! Fajnie. Coś mi się wydaje, że znowu nie przeżyję.
Mimo najlepszych chęci Ratchet nie potrafił oddychać pod wodą.
Jej! Żyję!
Poziom wody się podnosi.
Uff, mało brakowało.
Nie wiem, czym to się zbytnio różniło od innych, ale bywa. Hmm.
Pod wodą inaczej działa strzelanie. Właściwie mogę to dotknąć po prostu. Teraz znowu od przyszłego tygodnia będą z rana strumyki. Przez co może w tym tygodniu jeszcze raz będzie Ratchet. Na przykład w niedzielę. O no właśnie! To zaraz, muszę otworzyć kartę. Pan Zurkon. Nice. Nigdy niczego nie skompletuję tutaj.
Nie wygląda przyjaźnie. Miejmy się na baczności, Clank.
Hello.
Hej, kolego, masz może jakieś holokarty żubra?
A co to jest żubr?
Takie zwierzę.
Najpotężniejsza broń w tej galaktyce, panie kolego. Żabójcza überbroń rakietowa. Team z Gadgetrona wiedział, że umieszczenie jej schematu w jednym miejscu będzie ryzykowne. Podzielili go i umieścili na holokartach. Moi ludzie i ja z chęcią weszlibyśmy w posiadanie tych holokart, no i całości schematu.
Niech zgadnę. Jeśli dostarczymy ci holokarty, to zmontujesz nam tę giwerę.
Co jest z jego głosem zjebane?
Zgadza się, mój rezolutny przyjacielu. Proszę, weź tego intruzera.
Takie echo.
Naprawdę bardzo ułatwi ci zdobycie rzeczonych przedmiotów.
Jej, mam nową broń. Zbierz karty żubra. Gdzie jest żubr? Znaczy żubr, tamta broń. Nie da się wejść. Dobra. Przydałoby się rozbierać trzysta, bo zgaduję, gdzieś tutaj jest sklepik.
No, siema, masz coś dla mnie?
Rybki sprzedają. Coś w sklepiku nie ma. A, to jest takie coś.
Intruzer może doprowadzić do zwarcia w zamku.
Cześć, prosiak! Nie żyje Feniks żaden.
Obróć wybrany pierścień tak, aby skierować wiązkę na gniazdo zasilania. Zasilanie doprowadzono. Zasil ostatnie gniazdo wiązką las.
Ale fajna minigierka. I trudna zarazem. I mam osiem tysięcy, więc jak będzie sklepik, mogę kupić Gravitron? Żubr!
Żubr. Żubr jeden, żubr dwa i żubr trzy.
O, jedną już masz. Szukaj kolejnych. Odwiedzaj planety. Holokarty są rozsiane po całej galaktyce.
Byłem kiedyś. Zastanawiam się, co to jest. Boję się trochę wskakiwać w to. A, taki bajer. Dajcie mi sklepik. Dziękuję za ammo, ale ja bym chciał sklepik. A jo, tam było jeszcze inne przejście, zapomniałem o tym. To jednak chyba muszę wrócić na statek.